Szanowni Państwo, chciałbym poinformować Państwa o istotnej zmianie w ofercie funduszy inwestycyjnych Millennium T F I. Z dniem pierwszego lipca nasze towarzystwo dokonuje zmiany strategii i nazwy subfunduszu zrównoważonego dostępnego dotychczas w ramach oferty Millennium Funduszu Inwestycyjnego Otwartego. Zmiana ta podyktowana jest naszym dążeniem do uelastycznienia polityki inwestycyjnej funduszu w celu uzyskiwania przez ten fundusz potencjalnie lepszych wyników. W dotychczasowym kształcie fundusz zrównoważony posiadał w swoim portfelu mniej więcej równy udział akcji i obligacji, oscylujący wokół pięćdziesięciu procent. Udział ten nie zmieniał się istotnie w zależności od zmieniających się warunków rynkowych. Nowa strategia funduszu zakłada wprowadzenie zmiennego udziału akcji i obligacji w zależności od fazy cyklu koniunkturalnego lub aktualnych trendów rynkowych. Obecne limity udziału akcji w portfelu funduszu wynoszą od trzydziestu do siedemdziesięciu procent i w perspektywie najbliższych trzech miesięcy, czyli od pierwszego października, zostaną poszerzone do poziomów od dwudziestu do osiemdziesięciu procent. Jakie potencjalne korzyści może przynieść ta zmiana dotychczasowym uczestnikom funduszu i nowym klientom? Przede wszystkim elastyczna polityka inwestycyjna może pozwolić na lepsze wykorzystanie potencjałów wzrostowych rynków akcji i obligacji w zależności od aktualnego trendu rynkowego oraz, co może jest bardziej istotne dla niektórych klientów, lepszą ochronę przed stratami w warunkach dekoniunktury. Wykorzystanie tego potencjału postaram się Państwu zaprezentować w odniesieniu do historycznej sytuacji z lat dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego, jaką obserwowaliśmy na rynkach akcji i obligacji. Po kryzysie roku dwa tysiące ósmego, w roku dwa tysiące dziewiątym i dwa tysiące dziesiątym nastąpił bardzo dynamiczny wzrost cen akcji na rynkach międzynarodowych. Przystępowanie do rynków akcji w warunkach kryzysu lub tuż po kryzysie jest bardzo trudne z psychologicznego punktu widzenia. Większość inwestorów nie podejmuje szybko takich decyzji, obawiając się konsekwencji kryzysu lub przedłużania się go. Kontynuują oni inwestowanie w bezpieczne instrumenty finansowe, takie jak obligacje, pomimo faktu, iż w kryzysie mamy do czynienia z reguły ze spadkiem stóp procentowych i spadkiem również rentowności obligacji. Nie jest to z reguły najlepszy moment na zakup obligacji, gdyż perspektywa ożywienia gospodarczego i przyszłego wzrostu stóp procentowych może narazić tych inwestorów na straty na obligacje. Z taką sytuacją mamy do czynienia aktualnie w roku dwa tysiące trzynastym, kiedy po bardzo wysokich stopach zwrotu uzyskiwanych przez fundusze obligacji rentowności zaczęły rosnąć, a fundusze obligacji notować straty. Fundusz Millennium F I O cyklu koniunkturalnego ma potencjalnie przeciwdziałać tym problemom. Z jednej strony w fazach pokryzysowych ma stosunkowo szybko zwiększać alokację portfela na rynki akcji w warunkach, kiedy jest to trudne z psychologicznego punktu widzenia dla klienta. Z drugiej strony, po fazie szybkiego wzrostu na rynkach akcji, fundusz może dokonać realokacji części portfela w obligacje w warunkach wysokich stóp procentowych, jakie z reguły temu towarzyszą. Pozwala to na potencjalne uniknięcie strat wynikających ze spadków cen akcji po dynamicznych wzrostach. Inwestowanie w obligacje w warunkach wysokiej stopy procentowej jest jak najbardziej uzasadnione. Z taką sytuacją mieliśmy do czynienia w roku dwa tysiące jedenastym, kiedy stopa procentowa w Polsce kształtowała się na poziomie bliskim pięciu procent i inwestowanie w obligacje w tych warunkach było bardzo atrakcyjne. Pokazały to nam późniejsze wyniki funduszy obligacji i stopy zwrotu uzyskiwane na takich strategiach, które w latach dwa tysiące jedenastym do dwa tysiące trzynastego były głównymi beneficjentami późniejszego spadku stóp procentowych. Przypomnę, że stopa referencyjna w Polsce spadła wówczas z poziomu cztery przecinek siedemdziesiąt pięć do obecnego poziomu dwa przecinek siedemdziesiąt pięć. W tych warunkach obligacje okazały się być jedną z najlepszych inwestycji w tym czasie, przynosząc inwestorom stopy zwrotu przekraczające dziesięć procent. Jednak w obecnej sytuacji, w warunkach niskiej stopy procentowej, dalsze inwestowanie w obligacje objęte jest wysokim ryzykiem. Ryzyko to dotyczy przede wszystkim perspektywy wzrostu rentowności obligacji w warunkach poprawy otoczenia ekonomicznego. Z reguły w warunkach wzrostu gospodarczego mamy do czynienia również ze wzrostem inflacji, która dodatkowo obniża ceny obligacji. Dlatego w takich warunkach optymalne decyzje inwestycyjne powinny redukować udział obligacji w portfelu na rzecz akcji. Jest to jednak znowu trudne z punktu widzenia psychologicznego, aby w warunkach recesyjnych czy też spowolnienia gospodarczego, z jakim mamy obecnie do czynienia w Polsce, dokonać takiej decyzji o sprzedaży obligacji, zakupu akcji. Fundusz Millennium F I O cyklu koniunkturalnego ma być potencjalnie odpowiedzią na te wszystkie dylematy. Z jednej strony ma podejmować decyzje za klienta, dokonując odpowiedniej realokacji części aktywów w akcje lub obligacje w zależności od fazy cyklu koniunkturalnego i aktualnego trendu rynkowego. W późnej fazie wzrostu gospodarczego fundusz dokonywać będzie realokacji części akcyjnej portfela na rzecz części obligacyjnej. Będzie istotnie zwiększał wówczas udział obligacji w portfelu, docelowo do siedemdziesięciu czy nawet osiemdziesięciu procent. Z kolei w fazie porecesyjnej, we wczesnej fazie wzrostowej, fundusz dokonywać będzie sprzedaży istotnej części dłużnej portfela i angażować go w rynek akcji. W każdej fazie cyklu fundusz zachowa możliwość szybkiej redukcji ryzyka z wykorzystaniem albo sprzedaży istotnej części portfela, albo wykorzystaniem instrumentów pochodnych jako zabezpieczenia. Podsumuję więc istotne cechy funduszu Millennium F I O cyklu koniunkturalnego. Po pierwsze, Millennium F I O cyklu koniunkturalnego to fundusz dążący do osiągania nominalnych zysków w każdych warunkach rynkowych, choć nie wolny od ryzyka. Posiadać on będzie dużą elastyczność w kształtowaniu polityki inwestycyjnej w zależności od nastawienia zarządzającego i aktualnych trendów rynkowych. Zamiana udziału akcji bądź obligacji w portfelu następować będzie w zależności od fazy cyklu koniunkturalnego bądź aktualnej sytuacji. Fundusz z założenia posiadać będzie malejącą korelację z rynkami akcji i obligacji dzięki unikaniu istotnych strat w fazach spadkowych tych rynków. Dzięki temu będzie on doskonałym narzędziem do średnio- i długoterminowego inwestowania bez konieczności podejmowania istotnych decyzji inwestycyjnych. Fundusz ten przeznaczony jest dla inwestorów o wysokim poziomie akceptacji ryzyka i średnio- lub długoterminowym horyzoncie inwestycyjnym, z reguły powyżej trzech lat. Fundusz będzie miał charakterystykę funduszu zmiennej alokacji i nie będzie posiadał benchmarku, czyli stopy referencyjnej. Minimalny udział akcji w portfelu funduszu wynosić będzie trzydzieści procent, maksymalny siedemdziesiąt procent do pierwszego października dwa tysiące trzynastego roku i od dwudziestu procent do osiemdziesięciu procent od pierwszego października dwa tysiące trzynastego roku. Pozostałe środki inwestowane będą w obligacje skarbowe i korporacyjne oraz instrumenty rynku pieniężnego i instrumenty pochodne. Podstawowym kryterium doboru lokat będzie analiza fundamentalna i ocena występujących trendów rynkowych. Wartość aktywów subfunduszu może charakteryzować się dużą zmiennością wynikającą ze składu portfela. Historyczny poziom tej zmienności, mierzony tak zwanym wskaźnikiem S R R I, wynosi zero przecinek jedenaście sześćdziesiąt sześć, co kwalifikuje ten fundusz do poziomu ryzyka pięć. Pomimo zmiany nazwy i strategii subfunduszu, wysokość opłat i kosztów pobieranych przez fundusz pozostanie niezmieniona. Opłata za zarządzanie wynosić będzie cztery procent w skali roku, zaś tak zwany wskaźnik kosztów całkowitych cztery przecinek jedenaście procent w skali roku. Dla klientów Banku Millennium wysokość opłaty manipulacyjnej pobieranej za nabycie jednostek tego funduszu kształtować się będzie na poziomach dotychczasowych, czyli od czterech procent przy alokacji kwoty poniżej trzech tysięcy złotych do trzech dziesiątych procenta przy alokacji środków powyżej jednego miliona złotych. Warto jednak przypomnieć, iż do trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku klientów Banku Millennium obowiązuje promocja zwalniająca ich z opłaty za nabycie jednostek tego funduszu. Wierzymy, że nowa strategia funduszu przyczyni się do istotnej poprawy jego wyników oraz do zwiększenia zadowolenia klientów banku i państwa. Zapraszamy Państwa do zapoznania się z informacjami o nowym funduszu na stronie w w w kropka millennium t f i kropka p l, w intranecie oraz na stronie banku millennium kropka p l. W razie zapytań zapraszamy Państwa do kontaktu z naszymi przedstawicielami. Dziękuję bardzo.